Cześć! Witajcie w drugim odcinku z serii o treningach w ciekawych miejscach. Jakiś czas temu obiecałem, że znowu gdzieś Was zabiorę. I dzisiaj jesteśmy w Parku w Pokoju. Ale nie w tym, tylko w tym zapomnianym parku, gdzie można znaleźć kilka naprawdę fajnych miejsc do zrobienia sobie treningu. Pokażę Wam dzisiaj na ujęciach, zabrałem troszkę więcej sprzętu, jak można sobie urozmaicić trening, a jednocześnie odnaleźć naprawdę fajne miejsca. Dzisiaj tutaj pora się wstrzelać w sezon, robi się ciepło, mamy piętnaście stopni, nie można marnować czasu, zbliżają się coraz to ważniejsze zawody, trzeba zacząć jeździć, trzeba trenować. Tak więc dzisiaj pierwszy raz na nogach mam też butki z berety, te, o których mówiłem na szorcie i o których mówiłem gdzieś tam na Instagramie. Ogólnie jak widać, ostatnio całkiem sporo rzeczy się z berety trafia, tak więc nie, że jakiś płatny sponsorship, tylko fajne rzeczy. Ten long sleeve też całkiem nie głupi, tak więc jedziemy z tematem.
I never really know what's going on.
Fajnie, co?
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
O, moment.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know.
Próbuję strzelić z góry, tego nie stać. Tu jest mata.
Let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell.
Nie wyszło wcale tak najgorzej, ale kąt całkiem srogi. Pewnie się zastanawiacie, skąd chęć na to, żeby mieć tą serię o treningach w dziwnych miejscach, czy w ciekawych miejscach. A mianowicie czasami łucznictwo samo w sobie, treningi codzienne mogą się znudzić, mogą odebrać trochę pasji. Tak samo trening, zawody, trening, zawody, to też może troszkę wypadać sportowo. A chęć zwiedzania okolicy, odszukiwanie na Google Mapsach, o to jakieś echo się robi, yy, odszukiwanie na Google Mapsach jakichś fajnych miejsc i zamiast po prostu iść tam, to obejrzeć, zabrać ze sobą łuk, nieważne, bloczkowy czy tradycyjny, zabrać ze sobą Zabrać ze sobą matę, albo nie, jeżeli strzelacie z judosów, to dodatkowo urozmaica wam przygodę, urozmaica też mi przygodę. Dodatkowo zachęca do tego, żeby coś robić, coś trenować, e, przy okazji zwiedzać, bo coś takiego dodaje dodatkowej motywacji do tego, żeby jednak coś robić, rozwijać się, rozwijać swoje, e, swoje pasje. I w przypadku łucznictwa terenowego ten teren w nazwie nie jest przypadkiem. I żeby się doskonalić, też trzeba jeździć w nowe miejsca, szukać nowych terenów. A nie ma lepszego sposobu niż po prostu odkrywanie okolicy. Ja do tego parku mam tak naprawdę piętnaście minut samochodem. Oczywiście ma to swoje wady, bo na przykład jesteśmy teraz przy ulicy, jest dość głośno. E, a z drugiej strony od parkingu mam trzydzieści sekund do Elysium. E, I da się tu fajnie potrenować, da się tu spotkać kilka osób, bo miejsca jest naprawdę dużo. Pokazałem Wam stopniowo, w sumie pokazuję Wam e, kolejne miejscówki. Przed nami jeszcze jedno takie miejsce, które mi się mega podoba do treningu z figurkami. Teraz jeszcze jedna seria na Elysium. E, I za chwilę kolejne miejsce. Przed nami ostatnia miejscówka. Nie ostatnia w tym parku ciekawa, ale na dzisiejszy odcinek. Po raz kolejny cel w cieniu. Aha. E, I pamiętajcie, jak zobaczycie taki znak, to trzeba z głową podejść do tematu. I szczerze, prywatnie nie zachęcam, o ile nie znacie dobrze terenu. Ja tutaj nie jestem nie pierwszy raz. Tak więc włażenie w takie miejsca to na własną odpowiedzialność, żeby nie było. Ok? Z głową.
Już Wam pokazuję. Myślę, że siadło, mimo że słabo ją było bardzo widać. Trening dobiega końca. Pokazałem Wam dzisiaj, mam nadzieję, interesującą Was miejscówkę. Tu jest naprawdę fajnie, można porozstawiać masę figur, jeżeli ktoś ma ochotę zrobić sobie bardziej zaawansowany trening. Moim celem dzisiejszego treningu było przede wszystkim strzelanie pod trochę większym kątem niż zazwyczaj i umieszczanie figur w cieniu, żeby przyzwyczaić się z powrotem do nierównych warunków oświetleniowych. Poza tym jest piękna pogoda i nie chciałem gnić w domu, więc zabrałem Was ze sobą kawałek dalej niż do okolicznego lasu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał, że zainspiruje Was też do wyjścia z domu, żeby poszukać sobie jakichś fajnych miejsc na trening. Eee, I co? I przed nami na, następne odcinki to dochodzą dwa testy, o których było w tym krótkim filmie z zeszłego tygodnia. Eee, I mam nadzieję, potestuję więcej buty, o których pisałem na Instagramie, berety. Ogólnie dzisiejszy dzień fajnie się sprawdzają. To są buty na Goreteksie, więc zrobiłem piętnaście kilometrów łącznie dzisiaj, bo łażę. Mamy godzinę drugą, ja tu jestem od godziny dziesiątej. E, czyli cztery godziny spacerowania, potem treningu. Bo oprócz tego, co widzieliście na filmie, no to staram się z każdego miejsca strzelić trzy cztery serie tylko. Nie nagrywam, bo jak bardzo monotonne by było. cztery czy pięć podejść z każdego miejsca. Też trochę po płaskim strzelałem. Generalnie te filmy to takie trochę skrócone formy mojego treningu, to najciekawsze miejsca. E, na razie się spisują nieźle. Pierwszy dzień, pierwsze kilkanaście kilometrów przetrwały. E, za miesiąc będziemy wiedzieć więcej, pojawi się oficjalna recenzja. Zobaczymy, e, co są warte, bo to nie są drogie buty, jak na gorę. Ogólnie w tym sezonie nadal V trójka, nadal Brooksy, e, ale mam też w planach zbudowanie tanich wyścigowych strzał, takich entry-levelowych. Jak zbu-, jakie tanie strzały, żeby realnie móc powalczyć, a nie wydawać stu złotych na strzałę każdą. E, mam fajny pomysł, myślę, że Wam się spodoba. Teraz już kończymy na dzisiaj. Pora wrócić na obiad, a jeszcze może trochę się pocieszyć ładną pogodą. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia przy okazji filmu za tydzień. Cześć.